Hejka kochani, w dzisiejszym filmiku chciałabym się podzielić z wami planami i nadziejami na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pierwszy jest, że chciałabym podróżować więcej w Wielkiej Brytanii, który jest trochę ciężki, bo to wszystko zależy od tego, jakie restrykcje będą. Czy my nadal będziemy na tier trzeci, czy nie przejdziemy na tier czwarty i tak dalej, i tak dalej, bo obecnie na tier trzecim to nie powinniśmy podróżować, jeżeli to nie jest ważne, ale nie jest to zakazane. Drugi punkt to jest, i to też zależy od tego, co gubernament powie, chciałabym pojechać na wakacje no, na najmniej dwu-, dwa razy, o, że tak powiem. Chociaż raz do Polski i drugi raz w inne miejsce. Natomiast, tak jak mówię, to wszystko zależy od tego, jakie restrykcje zrobią i co zrobią z nami. Więc no, nie mogę tego mieć takiego całkiem zaplanowanego, więc to jest bardziej jako nadzieja, że tak powiem. A następny to jest, że chcę częściej odwiedzać rodziny i przyjaciół w Polsce. No bo w tym roku to było niemożliwe. Jedna koleżanka, która mieszka w Polsce obecnie, była w Anglii, więc w sumie widziałam ją ostatni raz miesiąc temu. Więc nie jest tak źle. Półtora. Ym, następnym punktem jest, chciałabym spędzać więcej czasu z przyjaciółmi, którzy są tutaj, wychodzić na zewnątrz, to nie ma sensu. Wychodzić, no, po prostu spotkać się z nimi gdziekolwiek. Chodzić na zakupy, do kina, nawet na drinki do pubu, na wolnym dniu. Dlaczego nie? Jesteśmy młode, mamy całe życie przed nami. Ostatnim punktem, przedostatnim punktem jest, chciałabym mieć tysiąc subskrypcji na tym kanale i na moim angielskim kanale, które były dla was taką małą niespodzianką, ale już na pewno o tym wiecie, więc no. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo wiem, że niektóre osoby, które mnie subskrybowały, na przykład nie mówiły po polsku, więc to nie było dla nich do końca sprawiedliwe. Natomiast ja stwierdziłam, że ja nie chcę mieszać filmów, że nie chcę iść raz po polsku, raz po angielsku, tylko że chcę mieć dwa osobne kanały. Ale już stwierdziłam to dużo wcześniej, zanim zaczęłam w ogóle nagrywać, że jeżeli się kiedykolwiek zdecyduję, to że będę chciała mieć jeszcze osobny angielski kanał. Bo ja po prostu lubię mówić po angielsku i czasami to jest łatwiejsze niż mówienie po polsku. Po prostu. Więc jak ja otworzyłam, otworzyłam, zaczęłam nagrywać na ten kanał ostatniego września, to już wiedziałam kilka miesięcy przed tym, że będę chciała, jeżeli się zdecyduję, to że będę chciała od stycznia zaczynać też angielski kanał. Niektórzy moi znajomi to wiedzieli, nie wszyscy.
Aha. Ostatnim, ostatnim punktem jest to, że chciałabym żyć najlepszym życiem, jakie mogę, jeżeli to ma sens. Po prostu zrobić wszystko, co uszczęśliwia mnie. Dziękuję Wam bardzo. Mam nadzieję, że ten filmik Was może, nie wiem, zmotywował do postanowień noworocznych. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym. Pa, pa!